Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe. Zamów na mistersmaku.pl.
Hanna Zbieranek, TVreklama, ze mną tutaj Zadora, cześć.
Cześć, witam.
Powiedz mi, jak przed walką, bo to już chwila, moment.
No co, już powoli naładowany, nakręcony. Jutro szybki trening, no i co, no i wieczorem akcja.
Właśnie, bijesz się z Rytą i Bambo, tak? Jak to będzie wyglądało? Tutaj będzie boks na pewno, więc troszeczkę nam poopowiadaj bardziej.
Znaczy mamy tak, już było losowanie, losowaliśmy, każdy z każdym bije się po minucie. I teraz tak, ja pierwszy, Bambo jest numerem 1, ja jestem numerem 2, numer 3 to jest Krzysiek. Numer 1, numer 2, czyli ja i Bambo bijemy się minutę. Po minucie Bambo schodzi jako jedynka, dwójka i trójka zostaje, czyli ja z Krzyśkiem. Później Krzysiek zostaje, bo wchodził, ja schodzę, Bambo wchodzi. I tak w kółko cały czas, aż zostanie dwóch. Jak zostanie dwóch, to wtedy jest no limit, czyli bijemy się, dopóki ktoś albo się nie podda, albo nie przerwie sędzia, albo ktoś kogoś nie znokautuje.
Dobra, w takim razie jak ty się czujesz w tym pojedynku? Bo tutaj Bambo jest znany z gromdy na pewno, jednak gołe pięści, więc mocny zawodnik. Ryta tak samo, bardzo mocny zawodnik.
Wiesz co, no Krzyśka już znam, wygrałem z nim. W sumie to tak naprawdę dwa razy. Gdyby nie ten faul, po prostu powiedzmy faul tym łokciem, ale wychodziłem z nim do walki dwa razy, więc znam go już od podszewki, znam jego styl walki. Bambo jest takim, no, że no nie wiem, co będzie prezentował sobą. Jednak Gromda, te małe ringi to też jest inaczej, tu jest oktagon.
No jednak wy tu macie boks, tam miał gołe rękawice, więc jednak to jest przeskoczenie troszeczkę.
Wiesz co, ja się biłem też dużo na gołe pięści, biłem się na małe rękawiczki, byłem pierwszą osobą, która znokautowała Kasjusza, chciałbym ci przypomnieć. Także na te małe rękawice ostatnio cały czas to się boję, więc jestem już do tego przyzwyczajony, więc myślę, że to będzie mój atut dodatkowy. No i mówię, i tutaj kondycja żelazna przede wszystkim będzie odgrywała bardzo dużą rolę, bo tutaj jest bardzo gorąco na hali Orbicie. Rok temu to było strasznie gorąco. I ja myślę, że no, oni nie będą mieli takiej mocnej kondycji jak ja.
No właśnie, bo tutaj kwestia kondycji, jednak ta walka troszeczkę potrwa. Ta minuta przerwy pomiędzy tymi walkami raczej nie da akurat faktycznie takiej porządnej regeneracji. Jak ty się z tym czujesz?
Wiesz co, to jest taka praca, bo to się generalnie czasowo wygląda tak, jakby się walczyło na przykład 2 minuty i minutę przerwy, ale to jest dochodzeniówka, czyli wchodzi ci ktoś świeży w połowie rundy, więc to jest całkiem inna praca. Ja ci powiem, ja bardzo często robię takie sparingi, więc jestem do tego przyzwyczajony.
A, czyli ty już miałeś po prostu podobne treningi w ten sposób wyglądające i właśnie tak się przygotowywałeś do tej walki.
No tak, no nie dość, że robiliśmy sparingi dochodzeniowe, właśnie robimy bokserami, to oprócz tego, kiedy robiłem tarczę, przekładałem ją z arbajkiem, czyli na przykład byłem minutę na arbajku, pracowałem mocnym tempem, później wchodziłem na tarczę, dopiero miałem minutę przerwy, nie? Także no robiliśmy różne warianty treningowe i myślę, że jutro to przyniesie pożądany efekt.
No powiem ci szczerze, że tutaj na scenie, jeżeli pokazywałeś swój tak naprawdę pokaz umiejętności, to byłeś naprawdę szybki. Ile lat już tutaj jest tych umiejętności?
Jeszcze raz?
Ile lat tutaj już jest tych umiejętności?
Wiesz co, tak naprawdę jestem 30 lat w tym sporcie.
Okej, czyli tak naprawdę no to pokazywałeś tutaj na scenie.
Od dziecka.
Powiedz mi, czy z którymś z tych panów tutaj masz jakikolwiek konflikt, bo nie.
Nie mamy żadnego, wszystkie mamy wyjaśnione. Także tutaj jest sprawa załatwiona. Bambo tutaj wyrażał się na mnie, na mój temat bardzo dużym szacunkiem. Mówi, że się też chował na moich walkach, no bo jest ode mnie troszkę młodszy, żeś tam się na tych wzorował. Także tutaj też sparował z chłopakami z Wrocławia, to jest małe środowisko, więc te wszystkie informacje tutaj do mnie docierały, także tutaj konfliktu żadnego nie ma. Na koniec to jest w ogóle, ja jestem tutaj w ciężkim szoku, że w końcu mam pierwszą walkę we Freak Fightach, że mogę komuś w końcu podać rękę.
Jezu, no właśnie, bo to jest naprawdę rzadkość. Zazwyczaj tutaj walki opierają się na konfliktach, na kłótniach, a tutaj wydaje mi się, że to będzie pełna sportowa walka, bo jednak Ryta, też sportowiec porządny, tutaj człowiek z Gromdy, no to też z dużym szacunkiem, oni ogólnie podchodzą dużym szacunkiem do swojego przeciwnika i ty również widać, że też do chłopaków z dużym szacunkiem podchodzisz, więc to naprawdę szapoba dla ciebie. Jak ocenisz ogólnie całą kartę walk tutaj, bo jedni mówią, że jest super, drudzy mówią, że niekoniecznie.
Wiesz co, jeżeli chodzi o moje gusta, to kurde, ja jak oglądam, jeżeli chodzi o moje oglądanie gal, to ja oglądam gale sportowe, oglądam KSW, oglądam UFC, oglądam FEN, jakieś tam Glory i tak dalej, sportowe federacje przede wszystkim. A freak fighty przede wszystkim lubię oglądać ze względu na konferencję, no zawsze to powtarzałem. Ale jeżeli chodzi o kartę walk, jest na co popatrzeć. Myślę, że jest dużo ciekawych właśnie takich typowych freakowych walk, czyli tak jak teraz dziewczyny 2 na 4, tutaj jakieś...
No właśnie, jak myślisz, kto tutaj może wygrać, kto ma lepszą umiejętność? No dobra, kto ma lepsze umiejętności, to nie ma porównania akurat, ale
Nie no słuchaj, no mamy Lalunę, wariatkę, mamy Brodnicką, mistrzynię świata w boksie kontra cztery panie, jakby to nazwać, lekkich <laughs> obyczajów i które generalnie jedyną aktywność fizyczną robią to w łóżku.
ładne określenie.
Więc to jest zupełnie inne cardio niż normalnie.
Tam też wydaje...
<laughs> Także no tutaj na pewno dziewczyny wygrają. No nie stawiam jakichś większych szans na cztery.
No właśnie, ale jak ty możesz ocenić w ogóle to, kogo tutaj wystawili, jeżeli chodzi o dziewczyny? No sam powiedziałeś, że jedyne cardio tylko w łóżku. Czy uważasz, że to jest akurat dobre dla Prime'u, że wystawia takie osoby?
Wiesz co, no słuchaj, to jest show, tak? Więc tutaj musi się, że tak powiem, wszystko zgadzać, jeżeli chodzi o oglądalność, o klikalność, o konflikty. Ja myślę, że jest tutaj też jakaś kontrowersja, a kontrowersja się klika.
No jest. To prawda. A co powiesz chociażby na to, że Don Kasjo delikatnie tutaj na Prime się wypiął?
Wiesz co, kurde, szczerze, nie chcę mi się gadać na temat gościa, bo go tutaj nie ma, ale generalnie jest to bardzo złe zachowanie. Powinien chociażby ze względu na swoich kibiców tutaj przyjechać, tutaj zawalczyć. Zrezygnował, wystawił sobie level 4, że niby ma srakę. Oczywiście to wszystko jest pod publikę, bo wiadomo, że zrobił to tylko po to, żeby mieć jakieś tam wytłumaczenie, żeby nie było karane finansowo. No i co, no to te tykanie takie dzieci, tak jak z Wrzoskiem było, czy tykanie narzeczonej Pawła Jóźwiaka, uważam, że to są tematy, których nie powinno się tutaj poruszać. Są pewne granice, których nie powinno się przekraczać po prostu, a to po prostu nie miało już smaku.
No właśnie gdzieś tam wewnętrznie ten konflikt myślę, że powinien być zażegnany, nie jednak być aż tak bardzo no, rozwiany tutaj pod publikę. Więc co ty o tym myślisz?
No ja uważam, że to niepotrzebnie, bo tak samo jak byłem na panelu z Tazem i z Tańculą i też mówiłem, żeby nie poruszali tego, bo to jest bez sensu. Po co mieszać osoby trzecie, one tylko na tym cierpią, nie?
To prawda akurat. Słuchaj, Dalton na karcie Prime'u.
Ja w ogóle nie wiem, kto to jest Dalton, nie? Ja wiem, że on tylko gdzieś tam grał w Lombardzie czy gdzieś, ale ja nie wiem w ogóle, co to jest za postać, nie?
Grał w Lombardzie.
Naprawdę.
Okej, czyli tutaj żadnej oceny nie możesz dać, bo w sumie nie znasz.
No nie.
Okej, ale jest w main evencie tak naprawdę. Jest taką kluczową walką. Więc spodziewałeś się czegoś takiego, bo jednak to jest troszeczkę takie zastąpienie Don Kasjo właśnie tutaj z Jóźwiakiem.
Słuchaj, ja się nie spodziewałem tutaj wielu osób, ale no, mówię, nie wiem, kto to jest Dalton, wiem, że robi tutaj jakieś show, gdzieś tam biega, rzuca, coś skacze, krzyczy.
Okej. A widziałeś w ogóle jego pokaz tutaj?
Nie, właśnie nie widziałem, nie widziałem.
Nie. Kurde, to bym się właśnie zapytała, czy jakkolwiek możesz ocenić jego umiejętności.
Nie, nie widziałem, pogadamy po walce. Jak będzie już po walce jego, to ci powiem wtedy, jak mogę ocenić te umiejętności.
Dobra. To wtedy będę pytać. Słuchaj, ja ci życzę na pewno ogromu powodzenia i zdrowia, przede wszystkim na jutro. No i co? Dziękuję ci ślicznie za wywiad.
Dziękuję.
Dzięki.